Z papugami. Czemu ty mnie nagrywasz? Idź samie, bo ja nie chcę być nagrywana. Ok, nie wiem, o co temu chodzi. Zjeść. Zjeść zasłonki. Zjeść zasłonki. A ty czego tutaj chcesz, babo? Ja nic od ciebie nie chcę. Zostaw mnie lepiej. Filo. Na badylu. Dreb, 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 szybkie dniuszki. I jeszcze coś satysfakcjonującego. To mój najlepszy gniotek, który mi dotąd wyszedł. Zawsze te gniotki, które robiłam, kleiły się za bardzo. Nie za bardzo były dobre. No z tym to było dużo tych, ponieważ najpierw zrobiłam normalnego slime'a, dodałam kleju i aktywatoru Perwollu i wyszedł mi taki slime, więc dzisiaj jeszcze wam pokażę, jak zrobić slime'a. Takiego. Więc przelewamy sobie do miseczki lub czegoś. I postawiam mam taki slime i zaraz wracam z Perwolem. Mam już Perwol i teraz dodajemy tutaj po troszeczku i mieszamy palcami albo czymś, co mamy. Robię przezroczystego slime'a i więc widzimy się, jak już wymieszam to teraz na. Okej, więc mam już slime'a. Tak on wygląda, trochę się lepi. I powiem teraz, jakie do tego składniki. Możecie dodać jakieś glinki czy coś. Ja mam pod ręką właśnie takie o te. Takie, ale ja dzisiaj dodam piankę samą, bo tutaj była pianka, jakiś proszek też i glinka właśnie ten. Ale slime jest na razie jak coś to bardzo mięciutki. Fajnie się rozciąga, super jest w dotyku, nie klei się w ogóle, więc polecam robić z Perwollu, ponieważ z aktywatoru już potem jak się zepsuje, to już na marne, więc już lepiej wydać Perwol niż dać po prostu takie coś.
Pianka versus pianka. No i teraz oczywiście mieszamy. Także pianka nam się wymieszała z slime'em. Ja od razu dam taką i zaraz się widzimy mleka. Okejka, mam taki slime wyszedł. I on jest... Wyszedł mi taki fluffy. I jeszcze zrobię o innym. Właśnie taki jest super, naprawdę polecam. I jeszcze zaraz pokażę Wam drugiego slime'a, którego zrobiłam też.
Teraz dodajemy pianki, zaraz wracam. I możecie sobie przesunąć, jak chcecie. Bo mi się teraz też zrobiło, że siedzę i zapomniałam wyłączyć kamerę i po prostu za długo minuty lecą. Dodajemy po troszeczku i wiecie, co znalazłam? Barwniki, więc sobie potem pobarwimy razem tego slajma. To muszę zaraz to wytrzeć, kuźwa. Sorry za wyrażenie. Zaraz wracam. O Boże, mój telefon jest tak wybrudzony, że po prostu cud. Okej, i tak wygląda slime. Jeszcze tam potem posprzątam, więc nie przejmujcie się tym bajzlem, burdelem. Taki fluffy. Moje ręce są brudne od tego. Trzymy i dodam taki barwnik fioletkowy. Żeby nie było takie same. O, i zaraz fioletowe, fioletkowe. Widzowie, musicie to obejrzeć, to jest bardzo satysfakcjonujące. Pam, pam, pam. Pam, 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 ciam, ciam. Ładny kolorek wyszedł mi. Dobra, zaraz wracam, bo już świruję. Po prostu very good. Po prostu sobie podsmarowałam. Pięknie sobie posmarowałam. Pięknie sobie posmarowałam telefon ten fioletowy. Ale zaraz pokażę slime'a, więc chyba nie możecie się już doczekać XD. Też mój najdłuższy film. Super XD.
A teraz, który dla Was slime jest najlepszy? Ten czy ten? Piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach tak. Niebieski albo fioletowy. Który wybieracie? Piszcie w komentarzach. I zasubskrybujcie ten kanał. A i jeszcze przepraszam bardzo za te, że nie nagrywałam wtedy, ponieważ telefon mi się zepsuł. Nie wiem, czy to ja już mówiłam. Dobra, bye, w tym materiale to tyle.